Przez całe stulecia panowała legenda, że Mongołowie byli niepokonani. Talanowie, Seldżucy, a nawet potęgi Bliskiego Wschodu padały przed ich hordami. Ale wtedy, w roku 1241, coś niemożliwego się stało. Europejskie krzyżowcy wojsko wyposażone w średniowieczne bronie i pancerz rycerski stanęło do walki z największym imperium militarnym świata. Ta historia nie jest o zwycięstwie łatwo osiąganym. To opowieść o tym, jak taktyka wojskowa średniowiecza, połączona z desperacją i wiarą, mogła zatrzymać nawet niepokonanych Mongołów. W tym filmie odkryjemy, co sprawiło, że nawet Tatarzy się bali chrześcijańskich wojsk. Dowiesz się, jak polska rycerza szarża, wspomagana przez ballista i katapultę, próbowała pokonać Mongołów. To nie jest tylko historia o inwazji mongolskiej Europa. To historia o bronieniu nie tylko terytoriów, ale całej cywilizacji. W roku 1240 Polska nie istniała jako zjednoczone królestwo. Zamiast tego znalazło się podzielone między kilka księstw rywalizujących ze sobą bardziej niż pracujących razem. Księstwo wielkopolskie, małopolskie i śląskie działały prawie zupełnie niezależnie. Każdy książę myślał o swoim terytoriumzie bardziej niż o wspólnym zagrożeniu. To była słabość, którą Mongołowie będą potrafić wykorzystać. Ale tu właśnie pojawia się postać, która zmieniła historię Polski. Henryk Pobożny, książę śląski, zrozumiał coś, co inni książęta polscy nie pojmowali. Zjednoczona siła mogła być ratunkiem. Henryk Pobożny nie był typowym średniowiecznym księciem. Otrzymał wykształcenie zachodnie, miał kontakty z zakonem niemieckim i rozumiał, że polska rycerza szarża, wspierana przez właściwą organizację, mogła być potężną bronią. Średniowieczne bronie, jakimi dysponował, piki, kopijniki, miecze długie, były równe tym, które nosili krzyżowcy w Ziemi Świętej. Ale czy były wystarczające? W tym czasie na wschodzie rzeczywiście działo się coś niewiarygodnego. Mongołowie armia, pod wodzą Batu-Chana, rozprawiała się z jednym królestwem po drugim. Rusiowie, Bułgarowie, nawet potęgi Kaukazu padały. Bitwę z Mongolami wygrywali ci, którzy podejmowali ją zbyt wcześnie lub zbyt późno, ale nigdy nie wygrywali jej właściwie. Henryk Pobożny wiedział, że zbliża się niebezpieczeństwo. W roku 1238 wysłał szpiegów na Ruś, aby dowiedzieć się więcej o tej nowej groźbie z wschodu. Wiadomości były drażniące. Mongołowie nie przychodzili do podbicia, przychodzili do zniszczenia. Ich taktyka wojskowa średniowiecza, jeśli w ogóle można ją tak nazwać, była całkowicie inna od znanego mu wojowania. Podczas gdy europejscy rycerze szarża opierała się na zderzeniach, pancerz rycerski i honorze wojskowym, Mongołowie używali jazdy średniowiecznej, która była bardziej o mobilności, łuku i bezlitośnym osaczaniu. Henryk zdecydował się zrobić coś, co wcześniej w Polsce nigdy się nie udało.
Zjednoczył księcia Krakowa i księcia Poznania. Razem postanowili stanąć do walki z wrogiem, który według wszystkich opowieści miał pokonać Mongołów za niemożliwe. Średniowieczne bronie europejskie i pancerz rycerski były dobre do czegoś. Do walki z nieznany taktyka wojskową średniowiecza, która opierała się na szybkości i zaskoczeniu. Historia zapisała ten moment jako początek największej bitwy, którą kiedykolwiek stoczono na polskich ziemiach. Bitwa Legnicą będzie ostatecznym sprawdzianem, czy krzyżowcy wojsko mogą rzeczywiście pokonać Mongołów, czy tylko byli bezbronni wobec nieznanych taktyk zbrojnych. Historia zapisała ten moment jako początek największej bitwy, którą kiedykolwiek stoczono na polskich ziemiach. Ale przed tą bitwą, przed tym, co miało się stać, musisz zrozumieć, co były te średniowieczne bronie, jak były zorganizowane chrześcijańskie wojska i dlaczego Henryk Pobożny uwierzył, że może pokonać Mongołów. Historii tego przygotowania, szczegóły rozmów między książętami, a nawet osobiste listy Henryka Pobożnego, które prawie nigdy nie są pokazywane w dokumentach, to wszystko znajduje się w moim materiale uzupełniającym. W tym materiale pokazuję dokładnie, jak książęta polscy planowali swoją strategię, jakie były ich obawy i co naprawdę myśleli o możliwości pokonania Mongołów. To nie są uproszczenia czy wykłady szkoły, to szczegółowe źródła pierwotne z epoki. Link do tego materiału znajdziesz w opisie. Aby zrozumieć, dlaczego ta bitwa była tak istotna, musisz znać siły obu stron. Nie było to tylko zwycięstwo liczb, ale zwycięstwo taktyki, przygotowania i bezprecedensowego odwagi. Po stronie polskiej krzyżowcy wojsko liczyło około 12 tysięcy żołnierzy. 12 tysięcy. To nie była ogromna armia, ale była dobrze zorganizowana. Większość z nich to była polska rycerza szarża, elitarni wojownicy, których pancerz rycerski ważył około 45 kg. Ten pancerz był złożony z kolczugi, czyli siatki metalowej i dodatkowych płyt ochronnych na piersiach i plecach. Dodatkowo mieli też osłonę głowy w formie hełmów ze zmiennym nosikiem. To nie była lekka zbroja, ale była skuteczna. Średniowieczne bronie, którymi dysponowali polscy rycerze, obejmowały głównie piki i kopijniki, długie na około 3 metry włócznie, idealne do walki z konnicą. Ale każdy rycerz miał też miecz długi, który był jego ostateczną bronią, jeśli doszłoby do walki wręcz. Dodatkowo polska armia dysponowała artylerią, ballista i katapultą, które mogły rzucać kamienie i żelazo na odległości ponad 100 metrów. Ale to nie wystarczało. Henryk Pobożny wiedział o tym.
Wiedział, że broń zachodnia musi być wspierana przez właściwą taktykę. Wobec tego wymyślił coś genialnego. Przesunął swoją armię nie na otwartym polu, ale w kierunku Legnicy, miasta z fortyfikacjami. Tam przygotował pola obronne, rozmieścił swoją artylerię, ballista i katapultę na wzniesieniach, gdzie mogłyby strzelać bez przeszkód. Po stronie mongolskiej armia Batu Chana liczyła około 25 tysięcy żołnierzy. To była armia niewiarygodnie mobilna i dobrze wytrenowana. Każdy żołnierz mongolski miał swojego konia, a nawet kilka koni, i potrafił jechać przez dni bez odpoczynku. Mongolia armia nie posiadała pancerz rycerski takiego, jaki mieli europejscy rycerze. Zamiast tego nosili lekkie skórzane pancerze, które pozwalały na znacznie większą mobilność. Broń zachodnia, którą dysponowali Mongołowie, to były głównie łuki składane, wykonane z drewna i kości. Te łuki mogły oddawać strzały na odległości ponad 100 metrów, a ich siła przebijała nawet pancerz rycerski europejski. Mongołowie również mieli kopijniki i sabry, ale ich główną bronią była jazda średniowieczna, czyli umiejętność strzelania z łuku na galopie, zmiany kierunku i całkowitej mobilności na polu bitwy. Taktyka wojskowa średniowiecza mongolskiego polegała na tym, co zwali się taktyka zbrojną otoczenia. Mongołowie nigdy nie walczyli bezpośrednio ze zderzeniami, jak europejscy rycerze szarża. Zamiast tego otaczali przeciwnika, rozpylali jego siły i strzelali z łuków, dopóki wróg się nie rozpierzchał. Ale Henryk Pobożny znał tę taktykę. Dlatego właśnie wybrał stanowisko obronny, gdzie Mongołowie nie mogliby go otaczać. Rozmieścił swoją ballista i katapultę strategicznie, aby mogły strzelać na zbliżające się hordę. Polska rycerza szarża miała być osłonięta fortyfikacjami i musiała czekać na moment, aby zaatakować. Problem był jeden. Czy Mongołowie rzeczywiście przyjdą na pole bitwy? Czy może zdecydują się na oblężenie? Henryk Pobożny wiedział, że nie ma czasu. Batu Chan szybko się poruszał i szybko atakował. 9 kwietnia roku 1241 Mongołowie pojawiły się na horyzoncie. Nie były to horde w tradycyjnym sensie. Były to dobrze zorganizowane formacje, każda pod kontrolą konkretnego generała. Bitwę z Mongolami miała się rozpocząć. Początkowo polska rycerza szarża pozostała w pozycji obronnej. Ballista i katapultą zaczęły strzelać do zbliżających się Mongołów. Kamienie paliące się od ognia rzucane przez artylerię rozrzucały się wśród wrogów, powodując chaos i strach. Średniowieczne bronie zachodnie, wspierane przez taką artylerię, pokazały swoją moc. Ale Mongołowie szybko się przystosowali. Podzielili się na mniejsze grupy i zaczęli atakować z różnych kierunków. Jazda średniowieczna Mongołów była rzeczywiście imponująca.
Można było widzieć, jak oddają strzały z łuków, nawet podczas galopa. Taktyka wojskowa średniowiecza mongolskiego działała. Rozpylali siły polskie. Tutaj miał miejsce moment zwrotny. Henryk Pobożny zdecydował się na coś, co było ryzykownym posunięciem. Pozwolił swojej rycerza szarża zaatakować. Polscy rycerze z pancerzem rycerskim, piki i kopijniki na przedzie ruszyli naprzód. Była to klasyczna europejska taktyka. Zderzenie, szarża, przebicie linii wroga. Przez kilka chwil wydawało się, że to działa. Średniowieczne bronie polskie przebijały przez pierwszą linię Mongołów. Piki i kopijniki wraz z szarżą rycerskiej okazały się niespodziewanie skuteczne. Broń zachodnia wykazała swoją wartość, ale Mongołowie mieli plan. Pozwolili polskiej rycerza szarża przejść przez ich linię. Dopiero wtedy, gdy polska szarża była rozproszona i zmęczona, Mongołowie zaatakowali z wszystkich boków. To była ta słynna taktyka otoczenia, którą doskonale opanowali. Polska armia znalazła się w niebezpiecznej sytuacji. Ballista i katapultą były zbyt daleko, aby móc pomóc. Pancerz rycerski, który wcześniej był zaletą, stał się wadą. Rycerze byli zmęczeni i powoli się poruszali w swoim ciężkim uzbrojeniu. Ale w tym momencie, gdy wydawało się, że wszystko zostanie stracone, Henryk Pobożny wykonał ostateczny manewr. Miał w rezerwie dodatkową grupę rycerzy. Ta grupa zaatakował Mongołów z boku, gdzie nie byli przygotowani. Polska rycerza szarża znowu się zmobilizowała i wreszcie zmusiła Mongołów do wycofania się. Bitwa Legnicą nie była zwycięstwem zdecydowanym. To była bitwa, w której polska rycerza szarża i pancerz rycerski okazały się bardziej efektywne niż oczekiwali Mongołowie. Średniowieczne bronie zachodnie, wspierane przez taktykę i odwagę, rzeczywiście mogły pokonać Mongołów. Ale, i to jest ważne, ta bitwa nie zakończyła inwazji mongolskiej Europa. Mongołowie wycofali się, ale tylko dlatego, że dowódca Batu Khan otrzymał wiadomość o śmierci wielkiego Chana Ögödei w grudniu roku poprzedniego. To była polityka mongolska, a nie taktyka militarna europejska. Co się zdarzyło podczas tej bitwy, szczegóły taktyczne i strategie, które Henryk Pobożny stosował, wszystko to jest opisane w zabytkach pierwotnych i dokumentach, które prawie nigdy nie są pokazywane. W moim materiale uzupełniającym znajdują się szczegółowe diagramy polskich formacji, analiza taktyki mongolskiej i osobiste rozważania zaangażowanych dowódców. Możesz zobaczyć, jak dokładnie pancerz rycerski się układał, jak średniowieczne bronie były używane w praktyce i jak ballista i katapultą zostały umieszczone na polu bitwy. Link do tego materiału jest w opisie. Bitwa Legnicą miała ogromne konsekwencje, choć może nie takie, jakie sobie wyobrażamy. Polska rycerza szarża, wspierana przez średniowieczne bronie i pancerz rycerski, wykazała, że chrześcijańskie wojska mogą stanowić zagrożenie dla Mongołów. Ale to nie oznaczało, że Polska została uratowana. Z perspektywy chrześcijańskiej ta bitwa była triumfem wiary i odwagi.
Krzyżowcy wojsko pokonał Mongołów. Średniowieczne bronie zachodnie sprawdziły się w praktyce. Polska rycerza szarża weszła do legendy jako niepokonana. To było ważne dla morale całego chrześcijaństwa w Europie Środkowej. Ale z perspektywy mongolskiej ta bitwa była tylko przeszkodą. Batu Khan wycofał się tak, ale nie dlatego, że stracił wiarę w swoją armię. Wycofał się dlatego, że musiał wrócić do Mongołii, aby uczestniczyć w wyborze nowego wielkiego chana. Jazda średniowieczna mongolska mogła wrócić lata później, jeśli będzie trzeba. I rzeczywiście Mongołowie powrócili. Ale tym razem Polska znowu się podzieliła na księstwa i znowu zaczęła się samozniszczać. Bitwę z Mongolami można było wygrać w jednym dniu, ale wojny nie można było wygrać bez zjednoczenia. Dla Europy Środkowej, zwłaszcza dla Prus i Litwy, ta bitwa miała inne znaczenie. Zakon niemiecki, który miał znaczną armię z dobrze wyposażonymi rycerzami, ich pancerz rycerski był jeszcze lepszy niż polski, obserwował sytuację uważnie. Jeśli polska rycerza szarża mogła pokonać Mongołów, to dlaczego by zakon niemiecki nie próbował? W rzeczywistości Mongołowie nigdy nie zaatakowali terytoriów zakonu. To była kolejna ironia historii. Broń zachodnia i chrześcijańskie wojska były wystarczające, aby zniechęcić Mongołów do ataku na Prusy, ale niewystarczające, aby połączyć Polskę w jedną potęgę. Bitwa Legnicą miała znacznie głębokie skutki dla przyszłości Polski i całej Europy. Polska rycerza szarża, pancerz rycerski, średniowieczne bronie, wszystkie te elementy stały się częścią polskiej tożsamości militarnej na stulecia. Historia uczyła Polaków, że jazda średniowieczna europejska może być równa jazda średniowieczna mongolska. Broń zachodnia może walczyć z broń wschodnią. Chrześcijańskie wojska mogą pokonać inne cywilizacje. To była lekcja, którą polska szlachta, później znana jako polska rycerza szarża hulanów i dragów, zapamiętała na zawsze. Średniowieczne bronie ewoluowały. Pancerz rycerski stał się bardziej zaawansowany. Ballista i katapultą zostały zastąpione przez armatę. Ale idea tego, że Polska może stanowić barierę dla Wschodu, idea antemurale Christianitatis, to znaczy baluartu chrześcijaństwa, ta idea wzięła się w dużej mierze z bitwy Legnicą. Późniejsze stulecia przyniosły nowe wyzwania. Cuando Stefany Wielki, książę Mołdawii, walczył z Otomanami w XV wieku, używał tej samej logiki. Chrześcijańskie wojska mogą pokonać wschodni imperium. On również rozumiał taktykę wojskową średniowiecza obrony, rozumiał pancerz rycerski i znaczenie strategicznych pozycji na polu bitwy. Dziedzictwo tej bitwy widać również w architekturze. Zamki i fortyfikacje, które Polacy budowali przez następne stulecia, były inspirowane lekcjami z bitwy Legnicą. Średniowieczne bronie zachodnie musiały być wspierane przez właściwą architekturę militarną. Polska fortyfikacja, takie jak te w Krakowie i Warszawie, były efektem tego doświadczenia.
W dzisiejszych czasach ruiny Legnicy wraz z innymi miejscami historycznymi przypominają nam o tej niezwykłej bitwie. Niemniej jednak polska tożsamość militarna, idea Polski jako obrońcy chrześcijaństwa, to wszystko ma swoje korzenie w roku 1241. Bitwę z Mongolami można było wygrać z średniowieczne bronie i pancerz rycerski, ale tylko dzięki temu, że polska rycerza szarża była dobrze przygotowana, dobrze przywódzona i dysponowała właściwą taktyką wojskową średniowiecze. Historia uczy nas, że to nie jest zawsze liczba, ale zawsze to, jak się walczy, co się rozumie o przeciwniku i jak się jest przygotowanym. Te bronie sprawiły, że nawet Mongołowie bali się chrześcijańskich armii. Polska rycerza szarża, wspierana przez średniowieczne bronie i pancerz rycerski, wykazała, że bitwę z Mongolami można było wygrać. Taktyka wojskowa średniowiecza europejska, choć inna od jazdy średniowiecznej mongolskiej, mogła być równie skuteczna. Ballista i katapultą, wszakże mało rozpoznawalne, odegrały istotną rolę. Broń zachodnia okazała się godna swojej reputacji, ale ta historia nie kończy się na polu bitwy. Inwazja mongolska Europa zmusiła chrześcijańskie królestwa do zmiany sposobu myślenia o bezpieczeństwie i militarnym przygotowaniu. Polska, jako jedna z pierwszych, stanęła bezpośrednio do walki i wykazała, że pokonać Mongołów było możliwe. To dało nadzieję innym królestwom europejskim. Dziś, patrząc na to, co się stało przed prawie 800 latami, widzimy lekcję o sile przygotowania, taktyki i determinacji. Średniowieczne bronie nie były przesądzające samo w sobie. Pancerz rycerski nie gwarantował zwycięstwa, ale gdy były wspierane przez właściwą strategię, dobrych przywódców i odwagę żołnierzy, mogły zmienić bieg historii. Historia bitwy Legnicą przypomina nam, że każda epoka ma swoje wyzwania i każda pokolenia musi znaleźć swój własny sposób, aby stawić czoła wrogom. Polskie rycerstwo, chrześcijańskie wojska tego okresu znalazły swój sposób. I chociaż ta bitwa nie była ostatecznym zwycięstwem, była dowodem na to, że możliwe jest osiągnięcie tego, co wydaje się niemożliwe, gdy ma się właściwą broń, właściwą taktykę i właściwą determinację. Jeśli ten film zmienił Twoją perspektywę na średniowieczne bronie, rycerskie pancerze lub taktykę wojenną średniowiecze, koniecznie kliknij w przycisk subskrypcji. Nie chcesz przegapić następnego odcinka naszej serii o krzyżowcach i tych niezwykłych momentach historii. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.